Cześć, jak się ma? Ostatnio byłem taki smutniejszy, ale teraz mi się poprawiło, bo wiem, że ktoś po prostu o mnie myśli i no i wiem, że mnie kocha. No i choinka stoi przede mną, co wskazuje, że niedługo święta będą. I to mnie cieszy, no. Takie małe rzeczy, ale cieszą mnie. A to najważniejsze w życiu, żeby być zadowolonym. Więc życzę wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego Bożego Narodzenia i wspaniałego i wystrzelonego w kosmos nowego roku. Na razie dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.